Umówmy się szczerze, nie każdy, kto chce kupić obecnie samochód, musi mieć dom, ładowarkę i fotowoltaikę, bo auta mają być dla każdego, a przecież prawie połowa społeczeństwa mieszka w blokach. I dzisiaj na przykładzie jazdy moim Jeepem Avengerem, znaczy dużo powiedziane, moim wynajmowanym Jeepem Avengerem, z przebiegu około 100 km dzisiaj miałem średnie zużycie energii na poziomie 18,6 kWh. Widać ten wzrost, mniej więcej jakieś tam 30% względem tego, jak było trochę cieplej. Co za tym idzie, przy uśrednionej cenie na szybszych ładowarkach, takich maksymalnie do 150 kWh, to jest około 2,59 za 1 kWh, wychodzi 48 zł i 10 groszy. Co realnie można byłoby przełożyć na to, że auto osobowe o podobnych gabarytach, bo też ten Jeep Avenger może występować w wersji spalinowej, powinno na tym samym dystansie spalać 8,4 benzyny, choć tutaj uważam, że przy takich warunkach jazdy pewnie by spalał trochę mniej, więc fajnie mieć Jeepa Avengera elektryka na lato, a na zimę mieć spalinowego.